Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś jak Cię widzi i co w stosunku do Ciebie zamierza. Przypomnij sobie tą osobę, przypomnij sobie energie, jakie są między Wami. Wdech, wydech. Poczuj siebie w tej relacji, jeżeli masz oczywiście na to chęć. <laughs> Dobrze. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście tutaj na kanale Tarot Artystyczny Gaia. Dziękuję Wam za pytania indywidualne. Tutaj pod filmikiem są opcje, jakie macie do wyboru. Są to opcje zróżnicowane cenowo. Każdy może coś znaleźć dla siebie. W zakładce posty, czyli w dawnej zakładce społeczność, można znaleźć linki do przykładowych czytań w każdej opcji i zobaczyć, jak to się odbywa. Oczywiście wszystko jest w poufności całkowitej. Dobrze. Bardzo Wam również dziękuję za subskrypcję, za to, że lajkujecie. Kto jeszcze nie zasubskrybował, a zagląda tutaj, to bardzo serdecznie zachęcam. Dziękuję za komentarze i zaczynamy czytanie. Jaka jest Twoja energia, jak on Ciebie widzi w tej relacji i co zamierza. Dobrze. Jeszcze dotasuję karty. Proszę bardzo. <laughs> To jest to, jak on Ciebie widzi. Czy ona. Widzi, że jesteś pełen wiary w siebie, pełen, pełna pewności siebie, poczucia własnej wartości. Widzi również, że Potrafisz o siebie zadbać, potrafisz zrobić wszystko, co niezbędne, ażebyś ty czuła się osobą, czy czuł się osobą zadbaną przez samą siebie. Widzi również w tobie, że jesteś osobą, która potrafi wybaczać, która potrafi spojrzeć szerzej na pewne kwestie i jest też zauroczony tym, że potrafisz na pewne rzeczy spojrzeć z szerszej perspektywy. Twoja pewność siebie, pewność, poczucie własnej wartości, to jak dbasz o to, co jest jakby w twoich rękach i to, że potrafisz wybaczyć i sobie, i komuś, i światu, powoduje, że wzbudzasz naprawdę ogromne zainteresowanie tej osoby. Dobrze, w takim razie zobaczmy, co w zamierzeniach tej osoby odchodzi do przeszłości. Co w zamierzeniach? Momencik. Zobaczymy, jaka jest energia ogólna zamiarów tej osoby wobec ciebie. Energia ogólna to radość. Tak. Jaka jest energia ogólna? Czysta natura. Dobrze. Oraz akceptacja pomocy. Ok. To jest energia ogólna zamiarów. Ta osoba w pierwszej chwili miała zamiar, no nie ukrywajmy, zabawić się tą sytuacją, spróbować sił z tobą, spróbować, czy uda się tej osobie ciebie zawojować poprzez właśnie radość i czystą naturę w bliskich spotkaniach. Natomiast twoja moc, twoje poczucie własnej wartości, to jakim jesteś ogrodnikiem swojego życia i to, w jaki sposób patrzysz na tą osobę, To spowodowało, że ta osoba poczuła się, jakby ktoś na niego czy na nią spojrzał jak piorun na żabę. Po prostu się skurczył, skurczyła i poczuła, że o, przepraszam, <laughs> ja to chyba jestem trochę za mały, za mała dla tej osoby. I również właśnie w związku z tym ta osoba uznała, że jednak jest na etapie rozwoju, że potrzebuje w jakiś sposób skorzystać z pomocy, rozwinąć się bardziej, ponieważ ty spowodowałaś, że ta osoba poczuła, że jej podstawy i powody, dla których zwraca się ku ludziom, ku płci przeciwnej, ku budowaniu relacji, są troszkę takie, powiedziałabym, no nie zawsze poważne, oparte tylko na zabawie i na chęci spróbowania natury, to troszeczkę za mało. Dlatego spowodowałeś, tak jakby twoje energie spowodowały włożenie kija w mrowisko i ta osoba postanowiła skorzystać z jakiegoś większego źródła informacji, pomocy, rozwoju, czegoś, co spowoduje, że będzie się czuł przy tobie jak równy z równym. Nie wiadomo, czy będzie relacja, natomiast na pewno jesteś takim bodźcem do rozwoju i do zaakceptowania pomocy w sensie pozytywnym, nie to, że tam ktoś tonie, tak, tylko po prostu pomocy w kierunku większego, szerszego rozwoju i szerszego zrozumienia obszarów relacji. Co odchodzi do przeszłości w zamiarach tej osoby wobec ciebie? Co odchodzi do przeszłości? 5 pentakli. Co jest w tej chwili? Królowa buław. I co nadchodzi w zamiarach tej osoby wobec ciebie? Sprawiedliwość. Co nam powie druga talia? Co odchodzi do przeszłości? Tak. Świat. 5 pentakli i świat. Co jest? Królowa buław i diabeł. <laughs> Tak, o, wielkie arkana się pojawiają.
I co nadchodzi w zamiarach? Co nadchodzi w zamiarach? O, znowu wielki arkanum. Sprawiedliwość i pustelnik. O lala, jesteś katalizatorem zamiarów tej osoby wobec ciebie. I to niezłym. Do przeszłości odchodzi u tej osoby ściubolenie emocjonalno, materialne, zamykanie tego cyklu, w którym ta osoba była skupiona tylko na sobie i no, była taka asertywna do bólu w sensie emocjonalnym, w sensie działania, w sensie tego właśnie, żeby skupiać się na tym, żeby brać. Bo taka zabawa i czysta natura to jest raczej taka energia, dajcie mi, niech ja się dobrze czuję. No i zawsze jest tego zwykle za mało, tak? To jest trochę takie poczucie, że było fajnie, ale szybko się kończy. Ta osoba zrozumiała, że coś potrzebuje zmienić, ponieważ twoje pole energetyczne jest naprawdę takie, że no, przy tej osobie, przy tobie ta osoba czuje się właśnie tak, jak piorun, jak żaba przy piorunie. <laughs> W związku z czym do przeszłości odchodzi takie podejście, że nic nie powiem, wszystko ściubolę, wszystko we mnie i to naprawdę w ogóle odejdźcie ode mnie, dlatego że ja chcę mieć to, co mam energetycznie, materialnie i w ogóle, a najlepiej to dajcie mi jeszcze więcej. I do przeszłości również odchodzi to, że to jest, zamyka się u tej kogoś ten cykl właśnie. Ta osoba wchodzi na wyższy poziom, ale jeszcze nie ma w zamiarach, nie ma czystych zamiarów, tak? Nadal mamy sytuację, w której ta osoba ma wrażenie, że są drogi na skróty. W tej chwili ta osoba z pięciu pentakli przechodzi w energię i powiedziałabym chętki królowej buław i diabła. Natomiast nadal się od ciebie odbija. Nadal się od ciebie odbija. Tutaj próbuje roztoczyć wizję energicznej osoby i wciągnąć cię w tą właśnie, w tą grę takiej głębszej już pewnej energii, ale nadal bardzo takiej, powiedziałabym, zabawowej. Zamiary tej osoby nadal są takie, ażeby Wpłynąć na ciebie, ale już tym razem nie w sposób taki, żeby przyciągnąć ciebie, ale w taki, żeby rozdmuchać twoje ego. Żeby tobie dać poczucie, że to nie, to ta osoba jest taka malutka, ta osoba jest taka nieważna, to ty jesteś tym wielkim arcymistrzem, który jest w stanie właśnie zmienić świat. I teraz z takiego właśnie skupienia na sobie ta osoba przechodzi na etap takiego rozdmuchiwania twojego ego. Rozdmuchiwania tego, że to ty jesteś taki wspaniały, że on, ona widzi twoje plusy, twoje wspaniałości i próbuje ciebie w ten sposób teraz, że tak powiem, przerobić. Celem nadal jest radość i czysta natura, fizyczność, <clears throat> ale ta osoba w tej chwili jeszcze nie widzi do końca sensu właśnie korzystania z pomocy. Cały czas jest zachwycona sobą i nadchodzi w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie sytuacja, w której ta osoba zrozumie, że innej drogi niż przez odnalezienie swojego światła i swojej energii i rozświetlenia swojej ciemności nie ma, bo w przeciwnym razie <clears throat> tą osobę może, no, w stosunku do tej osoby może się zadziać to, co ona generuje wobec innych. I nadchodzi sytuacja, w której być może ta osoba się od ciebie oddali, być może nie była dla ciebie, natomiast twój wpływ na tą osobę jest bardzo, bardzo duży, ponieważ ta osoba zrozumie, że musi najpierw przejść swoje wyleczenie, uleczenie swojego podejścia do ludzi, do świata, tak? I uzdrowienia tego, tak? Czegoś, co było trochę manekinem, w coś, co żyje i w coś, co kiełkuje i wypuszcza liście. Ale to jest przez drogę wewnętrzną, przez odszukanie własnego światła i poprzez właśnie przejście i wybaczenie sobie. <clears throat> Ale do tego potrzebna jest pomoc z zewnątrz tej osobie. No, jakie są rady dla ciebie? Jakie są rady dla ciebie w tej sytuacji? Od strony emocjonalnej Właśnie. Od strony fizyczności <clears throat> cesarz, zobaczcie, same wielkie arkana. Ważne pytanie, ważna odpowiedź. Od strony intelektualnej 9 mieczy i od strony materialnej 10 kielichów. Dobrze. Druga talia. Rady dla Ciebie od strony emocjonalnej. Wisielec i 7 mieczy. Od strony fizyczności cesarz i cesarzowa. O losie. Dobrze. Od strony intelektualnej 9 mieczy i 3 kielichy. Tak. I od strony materialnej <clears throat> 10 kielichów i 3 miecze. Taka sytuacja. No to czytamy. <clears throat> Od strony emocjonalnej rada dla Ciebie. Ty spójrz również na siebie z innej perspektywy, bo Ty chyba siebie nie doceniasz. Nie doceniasz swojej energii i trochę się sam, sama oszukujesz. I w związku z tym chyba dobrze będzie, jeżeli spojrzysz na siebie w taki sposób, bo zobaczcie ten Pinokio de facto, <clears throat> tak, spogląda na sam w tym, czy sama w tym momencie właśnie takiego zawieszenia życiowego, patrzysz na siebie i rozumiesz, że sam siebie oszukujesz. Nie dopuszczasz do siebie wiedzy i informacji, że ty jesteś silny, sprytny, sprytna, że ty masz pewne takie sposoby, żeby się bronić przed innymi, tylko nie chcesz się sam do siebie przekonać. To by ci dało jeszcze większą siłę wewnętrzną. To by ci dało jeszcze większe poczucie własnej wartości, <clears throat> w przeciwieństwie do pewności siebie, ponieważ pewność siebie to jest taka trochę zewnętrzna na pokaz. Podnosisz głowę, idziesz wyprostowany, wyprostowana, być może na szpilkach, a wewnątrz ciebie wszystko drży. To jest pewność siebie, pokazywanie pewności siebie. Natomiast poczucie własnej wartości to jest coś, co czujesz niezależnie od tego, jak wyglądasz, co robisz, czym jeździsz, czy w ogóle czymś jeździsz, dlatego że wiesz, że to, co masz i tym, czym dysponujesz wobec siebie i innych, jest wartościowe. To też nie musisz się innych obawiać. Masz wszelkie narzędzia do tego, żeby potrafić się obronić i potrafić zrozumieć też właśnie jakieś nieczyste zagrywki innych. Tylko dobrze się temu przyjrzyj. Nie wierz w bajki. No. Co od strony fizyczności? Od strony fizyczności rada dla ciebie jest taka. Jak masz chęć, to weź. <laughs> Jak masz chęć, to to weź. Natomiast mówimy o fizyczności. Mówimy o fizyczności. Jeżeli ta fizyczność <clears throat> potrafi być w oddzieleniu od całej reszty i potrafisz się nie wplątać w to emocjonalnie, tak? No to weź. Ale również te karty mówią o tym, że od strony fizyczności ty masz w sobie wszystko to, czego potrzebujesz. If you know what I mean. <laughs> W związku z czym nie musisz się łaszczyć na coś chwilowego. Wybór należy do ciebie. Ale zobacz, i cesarz, i cesarzowa tutaj patrzą w przeciwnych kierunkach. W związku z czym to może być gorące, to może być bardzo ciekawe, ale chwilowe. To będzie coś, o czym na pewno za jakiś czas przypomni ci się i będziesz wspominać to jako jakiś tam błysk w twoim życiu. Natomiast Nie zapominaj o swoich wartościach i o swoim kręgosłupie moralnym. To, co czujesz, że na co, jakby to powiedzieć, na co masz w tej chwili energetyczną zgodę wewnętrzną, to zrób. Natomiast nie licz na to, że to będzie coś, co będzie na długo. Każdy z Was pójdzie w swoją stronę. Co od strony intelektualnej? 9 mieczy i 3 kielichy. 9 mieczy, czyli poczucie, że jest się czym martwić, tak? I słusznie. Natomiast jest też z kim o tym porozmawiać. W związku z czym pogadaj z kimś o osobie, którą masz na myśli, o tym, jak cię przyciąga i jak bardzo, jak bardzo energicznie czujesz tego kogoś w sobie, w każdej komóreczce swojego ciała. <clears throat> Ale to ty tworzysz. Pamiętaj, że to ty tworzysz tę energię, która w tobie aż tak pulsuje. Przegadaj to z kimś, wyartykułuj, to wtedy jakby to straci na sile. I cóż, jaka rada jest dla ciebie w sprawach materialnych? W sprawach materialnych to ty byś chciała być jak najbardziej pod opieką, nie lubię słowa zaopiekowany, wzięty pod opiekę i uchroniony przed zranieniami. Natomiast czy to jest możliwe w tej relacji? Dopytajmy. Dopytajmy, czy to jest możliwe w tej relacji, chociaż i tak widzimy, że rada jest taka: chroń się przed zranieniem. Chroń się przed zranieniem. Nie zapominaj, że właśnie masz tą energię ochrony intelektualną, własną. No, marzenia spełnione, tak. I przy czym to jest sprawa materialna, tak? Materialna sprawa, która może spowodować, że jednak mimo wszystko poprzez to spełnienie marzeń materialne Od strony emocjonalnej i intelektualnej, no to będzie spory rozdźwięk. Jedynie materia może łączyć jedno z drugim. <clears throat> Ale czy to ma sens? Będzie potrzeba bardzo dużo odwagi, żeby nie dać się zranić. Wszystko będzie na podstawach i takich w oparciu o emocjonalne spełnienie, natomiast istnieje ryzyko zranienia. Nie lubię za bardzo tej karty trzech mieczy, chyba nikt nie lubi, ale trzeba się do niej przymierzyć i szczerze sobie na te pytania odpowiedzieć. W związku z czym w sprawach materialnych marzenia mogą być spełnione, będzie to wymagało ogromnej odwagi i ochrony swoich uczuć przed zranieniem. Będzie to test dla ciebie, dla twojej wielkości wewnętrznej, ponieważ te spełnione marzenia, one będą niestety, tak jak przed chwilką to było widać, łączyć 10 kielichów, spełnienie emocjonalne ze zranieniem. A potem będzie potrzebna ogromna odwaga do tego, żeby się w jakiś sposób z tego uleczyć. Ta osoba ma przed sobą jeszcze bardzo długą drogę. Bardzo długą drogę i w tej chwili może cię zawojować. <clears throat> Może cię zawojować, jeżeli na to pozwolisz, ale jest to też sprawdzian dla ciebie. Też wypuść z siebie tą energię poprzez przegadanie tego z kimś, kto ma inne spojrzenie na te sprawy. Jaka jest afirmacja dla ciebie? Otwórz się na przyszłość. Wchodzę w przyszłość z otwartym sercem. Wchodzę w przyszłość z otwartym sercem. Być może też właśnie tutaj można na to spojrzeć w ten sposób, że dla ciebie też jest pewna porcja Nieoczywistości, tak? Pewna porcja nieoczywistości. Pamiętaj, że to jest kwestia spraw materialnych, gdzie zamieszane będzie spełnienie emocjonalne, poczucie, że oj, spełnione są marzenia, natomiast gdzieś tam zawsze to niestety w przypadku tej relacji z tą osobą ryzyko zranienia bazując na obecnej sytuacji istnieje. Otwórz się na przyszłość i zaczekaj na tą przyszłość, tak? Bo ta osoba ma dużo jeszcze do przerobienia. No. I cóż, zobaczmy jeszcze, co podpowiedzą te karty. Magia wody, czyli przepływu, czyli tego, że wszystko płynie. Ja to odbieram tym razem jako energię, w której właśnie trzeba zaczekać. Trzeba zaczekać, <clears throat> bo co nagle, to wiecie po czym. No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.